Hejka, witam Was na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym filmem, czyli pełnym omówieniem z recenzją książki Known from Snow Weli Szulwińskiej. Czy naprawdę jest taka zła, jak mówią o tym ludzie w bookmediach? Skrócona recenzja tej książki jest już na moim TikTokowym profilu, także jeżeli jej nie widzieliście, to bardzo zapraszam. Tutaj gdzieś pojawi się moja nazwa. Co poszło nie tak? Chciałoby się powiedzieć, że wszystko, ale ja dostrzegłam w tej książce kilka plusów, ale do tego przejdę na sam koniec. Bo na samym początku chciałabym zacząć od wydania, bo wydanie jest masakryczne. I tu nie mówię nawet o szacie graficznej, bo wiadomo, różne są gusta, mi się osobiście nie podoba, ale ja rozumiem, że komuś się może podobać, tak samo jak nie doczepię się angielskiego tytułu, za którym ja znowu nie przepadam, ale jak już mówiłam, to jest totalnie kwestia gustu. Większym problemem dla mnie jest papier, który w tej książce, jak na i tak niskie standardy wydawnictwa niezwykłego, jest po prostu paskudny. Książka przez samo przykładanie kartek potrafi się niszczyć. To samo tyczy się okładki. Okładka jest bardzo słabego papieru i przeczytały tą książkę dwie osoby i ona jest tak już podniszczona, że ja naprawdę nie jestem w stanie tego zrozumieć, z jakiego papieru jest ta książka. Dlaczego? Ale jak już mówiłam, wydanie nie jest największym problemem w tej książce. A jeśli coś miałoby być największym problemem w tej książce, to byłaby to niestety główna bohaterka. Kojarzycie Hailey Monet, bohaterkę posiadającą dwie cechy na krzyż, która ciągle płacze i jej decyzje są nieumotywowane niczym? Poznajcie Felicję, która nie ma żadnej cechy i jej decyzje są takie, jakby ktoś losował je na kole fortuny. Nie potrafiłam polubić Felicji na żadnym etapie czytania tej książki. Wiecie, jeżeli ja czytam jakąś książkę, to chciałabym móc w pewnym sensie utożsamić się z bohaterką, polubić ją, kibicować jej. W przypadku Felicji nie jest to możliwe. A dlaczego? No dlatego, że Felicji jest po prostu głupia. Jest irytująca. To jest bohaterka, która, wiecie, przeklina co drugie słowo, robi jakieś dziwne rzeczy i ja czasami miałam takie wrażenie, że ona jest po prostu N P C-tem. I to nawet nie jest żart. Ona robi takie dziwne rzeczy w stylu, wiecie, wplata palce we włosy po to, żeby wstać z łóżka, okrążyć pokój, wyjść z niego, wrócić, usiąść znowu na łóżku, śmieje się sama do siebie. No ja nie wiem, jak ja to czytałam, to ja miałam wrażenie, że ona jest jakaś nawiedzona, że robi jakieś takie dziwne rzeczy, no ja nie wiem. Myślę, że na Wattpadzie, gdzie była pisana na początku ta książka, to by jak najbardziej przeszło. Ale kiedy mam książkę papierową, która zalicza się tutaj już do literatury, którą ktoś może mieć na półce, która może być oceniana przez krytyków tak poważniej niż książka na Wattpadzie, bo przecież na Wattpadzie nie wymagamy od twórcy, żeby tworzył coś wybitnego, to moim zdaniem jest to gruba przesada, że to przeszło po prostu. Bo takiej bohaterki nie da się polubić. Bohaterka nie ma żadnych cech. Gdybym ja miała za zadanie napisać charakterystykę Felicji, to ja nie wiem, co ja bym zrobiła, no bo ona nie ma żadnych cech. Naprawdę. Nie wymienicie żadnej cechy Felicji. No może poza tym, że jest tępa po prostu.
I to nawet nie jest tak, że tylko Felicity nie ma cech, bo tutaj żaden z bohaterów w zasadzie ich nie ma. Neo, drugi główny bohater, wokół którego też w zasadzie toczy się akcja, także nie ma żadnej, absolutnie żadnej cechy. Tak samo Alex, przyjaciółka Felicity, oni wszyscy są jednakowi, oni wszyscy są bardzo papierowi. Oni wszyscy zachowują się w ten sam irytujący sposób, wszyscy przeklinają co drugie słowo. Ja miałam wrażenie, że naprawdę zasób słownictwa, który tutaj został użyty, jest gorszy niż w przeciętnej książce na Wattpadzie. Naprawdę. I też odczuwałam takie wrażenie, jakby ta książka była napisana przez, wiecie, dwie różne osoby. Bo to nie jest tak, że ta książka ma same minusy. Ja znalazłam w tej książce fragmenty, które czytało się naprawdę nieźle. Były w tej książce fragmenty, które umiały mnie rozśmieszyć. Ale to były, to była igła w stogu siana. A tym stogiem siana są same przekleństwa, irytujące zachowania, sztuczne dialogi, które w prawdziwym świecie nie miałyby szans się zdarzyć. I to wszystko sprawia, że ta książka jest tak niekorzystnie stworzona, że tego się nie chce czytać. Ja tą książkę chciałam rzucić już trzysta razy podczas czytania i nawet przez pierwszą połowę przebrnęłam całkiem nieźle. To druga ciągnęła się niemiłosiernie. Naprawdę. Ja nie byłam w stanie tego czytać. I ja myślę, że fabuła miała potencjał, bo to jest coś ciekawego, to jest coś nowego, to mogło zostać ugrane super, ale nie stało się tak. Ta książka ma, zaraz Wam powiem ile stron. Około czterysta. Łącznie z podziękowaniami, wiadomo, ale możemy liczyć, że około czterysta. Tą historię, która tutaj jest napisana, na czterysta stron można by było na spokojnie zmieścić w stu pięćdziesięciu. Naprawdę, bo tutaj nie dzieje się nic. Jest wypadek, Felicity staje się krzywda, Felicity trafia na wózek inwalidzki, Felicity jest sparaliżowana. Potem jest taki okres, w którym nic się nie dzieje. Kompletnie nic. Potem Felicity czuje się już dobrze, Felicity wraca sprawność. Książka jest napisana bardzo naiwnie, bo ja od początku wiedziałam, w jaki sposób ona się skończy. Przewidziałam zakończenie po pierwszych stronach. Książka była bardzo promowana w Bookmediach, z racji tego trafiłam już przed samym czytaniem na wiele takich fragmentów, które miały mnie zachęcić w teorii do czytania jej, ale sprawiły, że ja miałam takie, no nie, nie przeczytam tego. Ale przeczytałam i to tylko dlatego, tylko dla Was. Widzicie, jakie to jest poświęcenie, naprawdę. Ustaliliśmy już, że bohaterowie są N P C-tami. I to jest bardzo duży problem. Ale większym problemem jest to, jakie zachowania są tam opisane, w jaki sposób są opisane. Bo są opisane, w którym Felicity I z jej przyjaciółmi. Jeżdżą pijani po stoku. Są opisy, w którym wolontariusze, którzy zapinają dzieci na jakichś stokach i tak dalej, są pijani podczas tego. I to jest opisane w taki sposób, że wiecie, że oni są fajni, oni są młodzi, im wolno. I kolejnym problemem jest próba samobójcza Felicii, która jest opisana w taki sposób, że jeżeli jesteście w bookmediach od jakiegoś czasu już, to na pewno trafiliście na te opisy, w którym bohaterkę ogarnia przyjemna ciemność. To jest nie do zaakceptowania i moim zdaniem przeoczenie tego przez kogoś z korekty było okropnym błędem i nie wyobrażam sobie, jak mogło do czegoś takiego dojść. I jak już mówiłam, fabuła jest bardzo naiwna, ale oprócz tego chronologia jest bardzo zaburzona. To mogło się zdarzyć podczas tygodnia, to wszystko, to mogło się zdarzyć w ciągu miesiąca i to mogło się zdarzyć w ciągu dwóch lat. Jest to tak rozpisane, że ja nie wiem, ile czasu mija od wypadku Felicii do momentu, kiedy ona staje na nogi. To wszystko jest napisane w taki sposób, że ja naprawdę byłabym w stanie to zaakceptować na Wattpadzie. Nie w papierowej książce. I to jest duży problem. Naprawdę moim zdaniem Vela mogłaby się czuć pokrzywdzona, że ta książka została potraktowana w taki sposób, w jaki została potraktowana naprawdę. I zanim przejdę do podsumowania, chciałam powiedzieć kilka słów o plusach. Co dostrzegam w plusach, to te śmieszne dialogi, bo naprawdę znalazłam kilka takich fragmentów, przy których sama się zaśmiałam. I to jest na plus. I też co jest na plus, to są takie fragmenty, w których pojawiają się piosenki. Że bohaterowie coś tam sobie podśpiewują, bohaterowie słuchają jakiejś muzyki. To jest naprawdę świetne i tutaj akurat w tej książce to wszystko sprawia, że dodaje co takiego klimatu. I to wszystko jest na plus. I to są plusy. Tylko że te nieliczne plusy sprawiają, że nie chce się ich poznać, bo jest ich po prostu za mało. Te minusy wszystko zakrywają. I to jest bardzo duży problem i to niestety jest spory zarzut do wydawnictwa Niezwykłego, niekoniecznie samej Veli. Ponieważ ja uważam, że Wattpad jest taką bezpieczną strefą, w której każdy może pisać co chce, w której każdy może się rozwijać, każdy może tworzyć sobie różne opowiadania, które inni mogą czytać. Natomiast jeżeli przechodzimy na sferę papierową, na książkę, która została wydrukowana, wydana, jest reklamowana, ludzie ją kupują, to moim zdaniem wydanie książki w takim niekorzystnym świetle, bo ta książka zyskała naprawdę bardzo dużo krytyki i także pojawiło się dużo hejtu w stronę Veli, czego w żadnym stopniu nie popieram, no bo umówmy się, dlaczego? To jest bardzo nieodpowiedzialne zachowanie. Ale moim zdaniem tutaj zawiniło właśnie wydawnictwo Niezwykłe. Dlaczego wydali taką książkę i wydali ją w taki sposób? Wiemy nie od dziś, że wydawnictwo Niezwykłe tworzy pewnego rodzaju fast fashion w sferze rynku wydawniczego. Wydają po dwieście książek na rok, przy czym na przykład w Known From Snow mamy świetny przykład tego, że te książki nie przechodzą korekty, którą powinny przejść. Ma podpisane trzy korektorki, które przegapiły ten triggerujący opis próby. Mamy trzy korektorki, które Nie zaświeciło się im czerwone światło podczas tych różnych dziwnych fragmentów, w których Felicity z przyjaciółmi zachowują się jak totalne N P C-ty. Nie stało się to. A to dlatego, że te książki wyglądają, jakby one po prostu zostały tylko przejrzane. Nawet nie przeczytane. Przejrzane. Może zostały znalezione jakieś tam literówki, jakieś dziwne potknięcia, ale jest dużo takich rzeczy, które po prostu nie zostały zauważone i to jest naprawdę spory zarzut w stronę wydawnictwa Niezwykłego. Moim zdaniem taka książka naprawdę miała duży potencjał i, jak już mówiłam, gdyby została tylko na Wattpadzie, nie doczepiłabym się do niej w żadnym momencie mojego życia, ponieważ, jak już mówiłam, możesz pisać tam wszystko. Natomiast moim zdaniem wydanie takiej książki i wydanie jej w taki sposób przez wydawnictwo Niezwykłe to jest po prostu katastrofa. I to wszystko wyjaśnia, dlaczego ta książka zyskała tak wiele krytyki. Czy to jest cel, na który nastawiło się wydawnictwo Niezwykłe? To jest cel, który chcieli oni osiągnąć, żeby książka siedemnastoletniej dziewczyny, debiutantki, została potraktowana w taki sposób, naprawdę. I tutaj w żaden sposób nie chcę mówić nic personalnie do Weli. Ale też nie rozumiem takiego usprawiedliwiania, które się pojawia. Że wiecie, dziewczyna jest młoda, spełnia swoje marzenie, więc nie można krytykować jej książki. Oczywiście, że można, bo nie mówimy tu nic personalnie w stronę Weli, tylko mówimy bezpośrednio o jej książce. I też są takie komentarze, na przykład pod moją krótką recenzją na TikToku pojawiły się wpisy, że no w sumie jak ci się nie podoba, to nie czytaj. Wela, to jest jej książ- to jest jej pierwsza książka. Przecież mogła popełnić błędy, następna będzie lepsza. Tak, tylko że kto sięgnie po książkę Weli następną, kiedy pierwsza jest taka fatalna? Kto? No, to jest spory problem i ja myślę, to jest wszystko wina wydawnictwa Niezwykłego. Moim zdaniem ta książka mogłaby być ugrana w dobry sposób, tylko potrzeba by poświęcić jej bardzo dużo czasu i trzeba by też zmienić naprawdę wiele rzeczy, ale to jest po prostu masówka. Została wydana moim zdaniem tylko dlatego, że Wela ma popularność i było wiadomo od początku, że ta książka zyska duży rozgłos. I to jest jedyny cel, który moim zdaniem przyświecał wydawnictwu Niezwykłemu, co jest totalnie niedopuszczalne. Przechodząc do podsumowania. Tak, moim zdaniem ta książka jest fatalna i moim zdaniem nie warto jej kupować. Jeżeli chcecie, proszę bardzo. Ale to jest książka, której zakończenie przewidzicie. To jest książka, podczas której czytania skringe'uje Was tak trzysta tysięcy razy. To jest książka, w której przekleństwa są co drugie słowo. To jest książka... To jest po prostu słaba książka. Jak już mówiłam, takich książek na Wattpadzie są setki, są setki lepszych książek na Wattpadzie, które nie zostają wydane. I to jest moim zdaniem owocem tego, po prostu, że autorka jest popularna. Gdyby autorka nie była popularna, moim zdaniem to nie zostałoby wydane. Chociaż z drugiej strony zwróćmy uwagę na to, ile książek rocznie wydaje wydawnictwo Niezwykłe i mam wrażenie, że to są po prostu wszystkie książki, jakie mają możliwość wydać. Dlatego to jest duży problem.
Bardzo bym chciała zobaczyć, co Wy myślicie o tej książce, dlatego dajcie znać w komentarzu, jeżeli wytrwaliście ze mną do samego końca, to też dajcie znać, będę wdzięczna za zostawienie czegoś po sobie i widzimy się w następnej recenzji, która pojawi się, myślę, że w najbliższym czasie. Zapraszam Was też na mojego BookToka, na którym pojawiają się dużo częściej treści i do zobaczenia w następnym odcinku.